Polska nie składa się wyłącznie z przedsiębiorców i chciałbym, żeby pani minister Emilewicz była tego świadoma, w szczególności, żeby była świadoma tego, że mamy rosnącą grupę ludzi, którzy tracą środki do życia, którzy tracą pracę i w tych nowych realiach jest strasznie trudno nową pracę znaleźć. My potrzebujemy i nie za tydzień, za miesiąc, za 3 miesiące, tylko już wyciągnąć do nich pomocną rękę. My potrzebujemy, żeby oni już dostali finansowe wsparcie od państwa, na które płacili podatki, od państwa, na które zrzucali się w formie składek i od którego mają prawo oczekiwać wsparcia.
Oszczędności jako przedstawiciel Lewicy obciąłby pan świadczenie 500+ tym najbogatszym?
Ja uważam, że w tym momencie nie można żadnych świadczeń, które trafiają do rodzin, obcinać ze względów makroekonomicznych. To znaczy te środki, które trafiają w tym momencie do gospodarstw domowych, one stabilizują popyt. O wszystkim można rozmawiać, ale w sytuacji kryzysowej nie wolno obcinać żadnych środków transferów, które trafiają do gospodarstw domowych, bo my już w tym momencie mamy problem ze spadającym popytem. Jak pani spojrzy sobie na dane, które spływają z banków, spływają od operatorów kart kredytowych, to widać, że popyt idzie w dół. A to niestety jest zapowiedź kryzysowej spirali, która prowadzi nas w stronę recesji i to trwałej recesji. Jeżeli ludzie nie będą mieli za co kupić rzeczy, to gospodarka nawet w chwili, kiedy epidemia stanie, tak, kiedy epidemia się skończy, bardzo długo będzie się podnosiła. Dlatego te rozwiązania, o których my mówimy, czyli nowe wsparcie dla bezrobotnych, czyli świadczenie kryzysowe, są rozwiązania pomyślane także w ten sposób, żeby kiedy będziemy już po drugiej stronie tej epidemii, a ciągle będzie przed nami wielkie wyzwanie, które będzie kryzys gospodarczy, którym będzie wysokie bezrobocie, którym będzie spadek dochodów gospodarstw domowych, żeby państwo użyło narzędzi, które nie tylko ulżą ludziom, ale też dadzą gospodarce paliwo, żeby stanąć z powrotem na nogi.
Mhm.
Właśnie dlatego potrzebujemy teraz więcej solidarności, dlatego potrzebujemy w tym momencie większego zaangażowania państwa.